Zadanie piąte, czerwiec C K E dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zadanie otwarte za dwa punkty, dowodowe. Wykaż, że dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej od jeden liczba pięć n do potęgi trzeciej minus pięć n jest podzielna przez trzydzieści. Cechy podzielności przez trzydzieści takiej konkretnej nie znamy, ale spróbujemy wysnuć sobie jakiś wniosek. trzydzieści. Jest to iloczyn liczb pięć razy sześć, czyli liczba dzieli się przez trzydzieści, kiedy dzieli się jednocześnie przez pięć i przez sześć. Ale szóstkę można zapisać jeszcze jako iloczyn dwa razy trzy, czyli liczba dzieli się przez trzydzieści, kiedy jednocześnie dzieli się przez pięć, dwa i trzy. No i naszym zadaniem jest pokazać, że ta nasza liczba właśnie ma taką cechę. I od razu rzuca nam się w oczy piątka. Można ją wystawić przed nawias, dorzucając do niej n. Dalej, co zostanie w nawiasie, gdy zabierzemy pięć n? Zostanie n do potęgi drugiej minus, gdy zabieramy całość, wpisujemy jedynkę. No i od razu jesteśmy zadowoleni, bo już mamy liczbę podzielną przez pięć, mamy samą piątkę, a pięć dzieli się przez pięć, czyli już widzimy, że jest dobrze. Dalej przepisujemy sobie pięć n i dostrzegamy w nawiasie wzór skróconego mnożenia. Różnica kwadratów. Wzór mamy tutaj zaprezentowany, czyli tak, n do potęgi drugiej minus jeden, to wiemy, że a to będzie n, a b, b to będzie jeden, no bo jeden do potęgi drugiej to jest nadal jeden. Czyli nie patrzymy już na te kwadraty i zostanie nam w pierwszym nawiasie n minus jeden, a w drugim n dodać jeden, to samo, tylko że ze zmienionym znakiem. Czyli zamiast jednego nawiasu pojawiają nam się dwa, n minus jeden razy i w drugim m, n dodać jeden równa się, równa się. Piątkę przepisujemy, jej tam nie ruszamy, ale możemy sobie trochę y, poprzemieniać ten nasz iloczyn. Zaczniemy od liczby najmniejszej, to jest n minus jeden, kolejną będzie n, no a największą będzie n dodać jeden. No i zauważamy, że te liczby między sobą różnią się o jeden, czyli jest to iloczyn trzech kolejnych liczb naturalnych. Spróbujmy sobie wypisać przykłady takich liczb, czyli na przykład gdyby n było równe dwa. Gdyby n było dwa, to tu będzie trzy, a tu będzie jeden. Czyli w środku mamy dwójkę, plus jeden to trzy, minus jeden to jest jeden. Dalej, kolejny przykład. Na przykład n jest równe siedem. To w środku jest siedem, kolejna w środku jest siedem, kolejna to będzie osiem, i przed nią będzie szóstka. Kolejna liczba, na przykład n jest równe dziesięć, czyli w środku jest dziesiątka, za dziesiątką jest jedenaście, a przed dziewiątką jest dziewięć. No i spójrzmy na te nasze liczby. Szukamy liczby podzielnej przez dwa. Czy się znajdują wśród tych naszych trzech kolejnych? Jest podzielna przez dwa, bo to dwójka, ósemka dzieli się przez dwa i dziesiątka też się dzieli przez dwa. Szukamy liczby podzielnej przez trzy. Tutaj mamy trójkę, ona się przez trzy dzieli, tu szóstka dzieli się przez trzy, a tutaj dziewiątka dzieli się przez trzy. Czyli możemy wysnuć wniosek, że wśród trzech kolejnych liczb naturalnych y, znajdujemy y, zawsze jedną podzielną przez dwa, jedną podzielną przez trzy, podzielną przez dwa, przez trzy, przez dwa, przez trzy. No i tak gdybyśmy wy, wypisali sobie y, wszystkie, to ta cecha dotyczy wszystkich trzech kolejnych liczb naturalnych. Kto nie wierzy, to może sobie jeszcze kilka przykładów wypisać. Zatem tak, do tego naszego iloczynu zapisujemy komentarz. Jest to iloczyn, iloczyn trzech kolejnych liczb naturalnych, wśród których, wśród których jedna jest zawsze podzielna przez dwa, podzielna przez dwa, a jedna podzielna przez trzy. Zatem iloczyn tych liczb, iloczyn tych liczb jest podzielny przez sześć. Przez sześć. No i ostatecznie podsumowanie, zatem iloczyn pięć i w nawiasie n minus jeden razy n razy n dodać jeden jest liczbą jednocześnie podzielną przez pięć i przez sześć, więc podana liczba, liczba i wpisujemy tą pięć n do potęgi trzeciej minus pięć n jest liczbą podzielną przez trzydzieści. Co należało dowieść. I ten cały opis kończy nam to zadanie dowodowe.